Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. I posłuchaj dziś tych słów. Dawid znalazł się w wielkim niebezpieczeństwie, gdyż lud zamierzał go ukamienować. Wszyscy bowiem byli rozgoryczeni z powodu straty swoich synów i córek, lecz Dawid pokładał zaufanie swoje w Panu, swoim Bogu. Czy znalazłeś się kiedyś w sytuacji, gdzie wszyscy ludzie byli przeciw tobie, a nawet chcieli cię zabić? No to dobry moment, żeby Bóg wszedł na scenę, rozprawił się z wrogami, a ciebie wyratował. Jednak nic takiego nie wydarzyło się w przypadku Dawida. Zamiast tego Dawid zachęcał sam siebie w swoim Bogu. No tak dosłownie tłumaczy się słowa, lecz Dawid pokładał nadzieję w Panu swoim Bogu. Pytanie brzmi, w jaki sposób Dawid w tych okolicznościach zachęcał się w Bogu, czyli ostatecznie zaufał Jemu pomimo wszystko? No, mamy jego psalmy. One są pełne fragmentów, w których Dawid mówi do swojej duszy. Na przykład: błogosław duszo moja Panu i wszystko, co we mnie, imieniu Jego świętemu. Błogosław duszo moja Panu, nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego. On przebacza wszystkie twoje winy, leczy wszystkie twoje choroby, ratuje od zguby życie twoje, wieńczy cię łaską i litością, nasyca dobrem życie twoje, tak iż odnawia się jak u orła młodość twoja. Więc kiedy czujesz, że życie staje przeciwko tobie, czujesz się jak palec samotny, a Bóg wydaje się odległy, po prostu otwórz swoją starą Biblię, znajdź obietnicę, to co On powiedział i zacznij nimi zachęcać samego siebie w Bogu. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.